Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić karkówkę w sosie śliwkowym. Jest bardzo prosta w przygotowaniu, delikatnie słodko-kwaśna, idealna na obiad. Zaczynamy od oprószenia karkówki solą, pieprzem, słodką papryką i majerankiem. Na tym etapie możecie dodać odrobinę oleju i zamarynować mięso przez noc. Możecie też smażyć od razu. Obsmażamy plastry mięsa do zarumienienia z obu stron. Jeśli szukacie przepisu na karkówkę, po tym filmie zobaczcie mój przepis na karkówkę w sosie własnym z pieczarkami. Na patelni po mięsie smażymy cebulę. Solimy i dodajemy czosnek. Jeśli podoba Wam się ten przepis, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Dodajemy mięso, pokrojone suszone śliwki i wodę. Dodajemy powidła i koncentrat pomidorowy. Dodajemy listek laurowy i kilka ziarenek ziela angielskiego. Dusimy pod częściowym przykryciem około dziewięćdziesięciu minut lub do czasu, aż mięso będzie idealnie miękkie. Zagęszczamy sos skrobią rozmieszaną w wodzie. Na tym etapie sprawdzamy też, czy nie potrzeba doprawić sosu lub dodać więcej powideł albo koncentratu. Jeśli wolicie, możecie zmiksować sos na gładko. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcje w kuchni kropka p l. Zobaczcie też mój przepis na karkówkę w sosie własnym z pieczarkami. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!